Dzień dobry. Przyszedłem dokończyć zakładanie konta.
Y, Ale dostał pan jakieś powiadomienie, czy nie?
Proszę panią, dzwoniłem wczoraj dwa razy na infolinię. Ja przyszedłem tutaj założyć konto.
Mhm.
Nie zakładałem go z domu, z czego pamiętamy, nie? E, nie dostałem żadnego powiadomienia. Dzwoniłem dwa razy na infolinię.
Mhm.
E, kazali mi podczas jazdy e, samochodem e, sprawdzać ważność dowodu osobistego. E, absurd. Dzwoniłem dwa razy. Pan mi obiecał, że y, mam dostać jakiś kod, że w ogóle jest jakaś weryfikacja. Ja do tej pory nie otrzymałem żadnej wer- weryfikacji, ale ja przypominam, że ja nie zakładałem tego konta w domu, tylko ja zakładałem w tej placówce i oczekuję od tej placówki pomocy i założenia w końcu tego kont- konta.
Mhm.
Ja dwudziesta czwarta go- godzina, ja jestem bez konta firmowego. Weryfikacja według osób na infolinii trwa do dwudziestu czterech godzin, więc ja nie wiem, co się dzieje. Więc ja, ja nie wiem, ja przyszedłem tutaj z konkretnym problemem. Ja przyszedłem tutaj, gdybym to ja robił z domu, to bym mógł mieć pretensje tylko... Eee, momencik, muszę odrzucić. E, to ja mógłbym sobie robić pretensje e, do, do mnie, tak? Ale ja przyszedłem tutaj z prośbą za, założenia konta i zostawiłem przez was zostawiony sam sobie, bo nawet nie, nie zadzwoniliście sami na, im, na infolinię, tylko ja jadąc autem musiałem dzwonić, czekając piętnaście minut i potem szukać jakiegoś... E, daty ważności dowodu jadąc autem, tak? Bo pan się chciał rozłączyć i nie chciał z, z, ze mną gadać. Ja, proszę panią, nie wychodzę stąd dzisiaj bez, za, bez założonego konta.
Mhm. Znaczy ja pana rozumiem, bo, bo myśmy e, założyli, znaczy jakby proces został rozpoczęty.
Możemy tu siedzieć do, do dwudziestej, ale, ale proszę panią, ja, ja to tak jakby mnie nie...
Da mi pan dokończyć?
Tak, dobrze, ale mnie to tak jakby nie interesuje. Po prostu przyszedłem, weryfikacja miała potrwać dwadzieścia cztery godziny, więc ja do tej pory nie wiem, czy jestem pozytywnie, czy, czy...
Znaczy nie wiem, czemu udzielił tej informacji, bo z tego co wiem, to czasami e, trwa to dłużej.
Ja też nie wiem, no to proszę panią, no to musicie sobie we... No ale czasami, no to, to ja nie wiem, no to czasami, no.
I to nie ode mnie zależy, bo jeśli trafia do ręcznej weryfikacji, to czasami klient czeka nawet ze cztery dni.
No ale dobrze, ale proszę panią, ale skąd ja wiem, że to trafiło do, do ręcznej we, we, weryfikacji?
No właśnie mnie to dziwi, że pan nie otrzymał żadnej informacji e-mailowej, tak?
Nikt tego nie wie. Tak, więc gdybym ja wiedział, że mój wniosek jest w weryfikacji, okej, ja sobie czekam, tak, czekam, czekam, al, albo mówię, okej, spadajcie, idę dalej, tak?
Mhm.
Więc ja nie mam żadnej innej informacji i każdy mówi coś innego, ale ja przyszedłem z tym problemem tu do was, do placówki i ja bym chciał mieć konkretną po prostu odpowiedź, kiedy będę miał konto i czy w ogóle będę miał, miał, miał konto i ile ta weryfikacja może potrwać. To nie może być jeden, każdy mówi dwadzieścia cztery go, go, godziny. Dwie osoby na infolinii tak twierdziły.
Że dwadzieścia cztery godziny.
Tak, dwadzieścia cztery go, go, do dwudziestu czterech godzin trwa weryfikacja.
Znaczy generalnie do tej pory było tak, że jeśli klient trafiał do ręcznej weryfikacji, to,
Ja bardzo przepraszam, ale proszę tylko w domu ciszej, bo klienci nie słyszą, co ja mówię, dobrze?
to yy, To y, dostawał klient powiadomienie mailowe, że y, na przykład dokumenty trafiły.
Nie. No ale ja nie dostałem, ale proszę panią, dlaczego ja przychodząc do banku czuję się przez was po prostu olany, że tak powiem, za przeproszeniem. Ja nie robiłem tego z domu, wtedy mógłbym mieć pretensje do, do kogoś na infolinii, tak? Mogę mieć pretensje, że ktoś mnie olał, tak? Ale ja przyszedłem tutaj z tym problemem. Do banku przyszedłem założyć konto. Nie robię tego sam. Czyli co, co ja mam we, we, według pani teraz zrobić? Co ja mam, co, co ja mam teraz zrobić? Co ja mam zrobić? Czy, ja mam, czy, czy to już proces zakładania konta mamy zakończony i sobie idę do innego banku, czy to mam trwać? Czy mam to czekać, nie wiem, dzień, dwa? Nie, nie może się pani połączyć z kimś z górą, bo pan konsultant nie mógł. Widocznie pani też nie może. No widocznie to jest wasz, wasz ból jakiś, tak? Nie wiem, no ja, ja nie jestem w stanie z tego pojąć.
Mhm. My nawet nie mamy infolinii dla pracowników.
Ja chciał... Dobrze, no to ja chciałbym otrzymać teraz inne, inne informacje. Czy będę miał założone to konto? Czy to się uda zrobić dzisiaj, tak?
Ja nie umiem panu odpowiedzieć na to pytanie.
Nie umie pani odpowiedzieć. Dobra. To ja państwu dziękuję w takim razie. Eee, ostrzegam, że było sobie, nagrywałem filmik przed bankiem. Rozmowę też nagrałem. Nie jesteście w stanie pomóc pomimo mojej wizyty tutaj, którą miałem osobistą. I próbowałem założyć tu konto. Ja po, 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 jestem pozostawiony teraz sam sobie, tak? Sam sobie, radź sobie, gościu, tak? My ręce sobie umywamy. Spadaj pan, nie? Okej, radzę sobie, sobie sam. Do widzenia.